The Force is with you, young Skywalker. But you are not a Jedi yet. You have learned much, young one.
You'll find I'm full of surprises.
Siemanko, witajcie. W dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać unboxing miecza świetlnego Ultimate Effects Lorda Dartha Vadera. Właśnie przed chwilą dostałem paczkę i zamierzam ją odpakować. Jestem trochę chory, ale myślę, że dam radę mówić. Ok. Mamy tutaj przełącznik przez trzy tryby. Pierwszy to jest Try Me, czyli wypróbuj. Drugi to jest, żeby po prostu samemu, samemu go włączyć, a trzeci to jest off, czyli wyłączony. Teraz zapalamy. Zgaszę światło. Powiem Wam, że wygląda naprawdę nieźle. Spodziewałem się, że będzie widać, jak inni mówili, że pojedyncze żarówki L E D, ale powiem Wam, że tego chyba nie widać.
Mamy też dźwięki pulsacji miecza. Chyba słychać. Dźwięk, jak się porusza. I dźwięk uderzenia. Powiem wam, że jestem naprawdę zadowolony z zakupu. Jeszcze pokażę może, jak się prezentuje. Hasbro wykonało naprawdę niezłą robotę. Jestem strasznie zadowolony z zakupu. Polecam każdemu fanowi Gwiezdnych Wojen, jest naprawdę warte zakupu. Ok, a więc to był unboxing miecza Ultimate F X Effects Dartha Vadera. Dzięki za oglądanie i śledźcie mój kanał. Czekajcie na następne filmiki. Narka.
You are beaten. It is useless to resist. Don't let yourself be destroyed as Obi-Wan did. There is no escape. Don't make me destroy you.
Luke, you do not yet realize your importance. You have only begun to discover your power. Join me, and I will complete your training. With our combined strength, we can end this destructive conflict and bring order to the galaxy.
I'll never join you!
If you only knew the power of the dark side. Obi-Wan never told you what happened to your father.
He told me enough! He told me you killed him.
No, I am your father.
No. No. That's not true. That's impossible!
Search your feelings, you know it to be true.
No! No!
Luke, you can destroy the Emperor. He has foreseen this. It is your destiny. Join me, and together we can rule the galaxy as father and son. Come with me. It is the only way.